Pierwsze newsy kwietniowe. Oczywiście nie można ich zacząć inaczej jak od kraksy na wyścigu dookoła kraju Basków. Chłopaki przeszarżowali w zakręcie, zakręt był źle oznaczony, nierówna nawierzchnia, chyba w ogóle łuk drogi, czy pochylenie w łuku drogi wynoszące i na tyle niefartownie, że jeszcze centralnie wynoszące do betonowego rowu. Część zawodników powpadała do tego rowu, część go przeleciała, przeskoczyła i dopiero tam powpadała, po, poprzelatywała przez kierownicę i tak dalej. Na pewno największą stratą dla nas jako dla kibiców jest to, że w tym upadku ucierpieli tacy kolarze jak Jonas Vingegaard, Primož Roglič czy Remco Evenepoel. Efekt tego można zobaczyć w newsach z maja, w których będzie o tym, jak zaczęło się Giro. Drugi kwietniowy news jest sprzętowy. Producent bliski memu sercu, czyli firma Campagnolo, wypuściła korbę z pomiarem mocy. Rychło w czas, chciałoby się powiedzieć, bo wszyscy już od dawna mają te pomiary mocy, niektórzy już którąś kolejną generację, a Campagnolo właśnie wypuściło pierwszą, ale i tak są lepsi od Shimano, bo na przykład mają bezprzewodowe przerzutki, a Shimano cały czas ma przerzutki jeszcze na kabelkach, chociaż w Shimano również idzie nowe, nowe grupy M T B, nowy duraace, być może trzynastobiegowy i z bezprzewodowymi wreszcie ładowanymi chyba osobno przerzutkami przód i tył. I ostatnia pozycja w pierwszych newsach z kwietnia to ponownie Kasia Niewiadoma, która wygrywa Strzałę Walońską. I tym razem mocno przyciska pod górę i ani Vollering, ani Longo Borghini nie są w stanie utrzymać jej koła. Robi parę metrów przewagi i pewnie wygrywa Strzałę Walońską. Klasyk o naprawdę dużej tradycji i wysokiej wartości jako wyścig. Także po raz kolejny z przyjemnością można było oglądać, jak Kasia jeździ i tym razem jak zwycięża. Tyle pierwszych kwietniowych newsów. Do zobaczenia w kolejnych. Hej!